Siadasz?
Nie, stoję.
Cześć. Jesteśmy jeszcze w domku, za chwilę wyruszamy w trasę. Tak, planujemy wyjechać koło godziny 18.
Ale gdzie my jedziemy?
Zaraz, chwileczkę. Mogę kontynuować? <laughs> Planujemy wyjechać, tak jak mówię, koło 18. <clears throat> Czeka nas około 14 godzin. Darek, może nie moje klapki, co? Kubota. Około 14 godzin jazdy. Także jeszcze jesteśmy w takim chwiejnym nastroju, chociaż już bardziej ze skłonnością do dobrego. No bo w sumie zaczęliśmy urlop. Tak więc, Chorwacja przed nami, konkretnie Makarska. Tak bardzo pokrótce, bo też póki co za dużo <laughs> tak naprawdę nie wiemy, bo nie byliśmy tam wcześniej. Ale informacje takie podstawowe, czyli na przykład może ile też nas wyjdzie wyjazd, powiemy tak naprawdę. Darek, przypomnij mi.
Znaczy, no nocleg akurat tutaj jest najtańszy z tego wszystkiego.
Nocleg. Zacznijmy od noclegu. No owszem, ale też trzeba umieć, że tak powiem, wyrwać taką okazję.
No my jedziemy akurat w czerwcu. Czerwiec jest to takim jeszcze miesiącem, gdzie zresztą tak jak wszędzie przedsezonowym tak naprawdę, a już jednak te temperatury i to wszystko jest praktycznie jak w sezonie, bo 30 stopni to wcale nie jest chłodno.
Aha.
No, także no patrząc u nas jest no trochę pochmurnie, no.
A tak a propos u nas troszkę różowo się zrobiło. Tak.
Trochę pada, ale nieważne. W każdym razie złapaliśmy ofertę za apartament na 4 osoby na tydzień czasu.
Szybciej, szybciej.
Płacimy po 200 zł na osobę. 200 zł, no także nie jest stoi bez wyżywienia, no ale no znajdźcie u nas coś za 200 na tydzień na osobę, graniczy to z cudem.
Bez wyżywienia, sam nocleg, jednak są to apartamenty.
Także tak jak mówię, no to jest najtańsza rzecz z tego wszystkiego. Więcej wynosi nas podróż winiety, czyli samo paliwo.
Tak. Idziemy dalej. Winiety. Winiety w jedną stronę to koszt około... Znaczy w jedną stronę. Generalnie winiety tam i z powrotem.
Znaczy może inaczej, można jechać taniej, jeżeli ma się paszport, ponieważ można jechać przez Węgry, my tego nie mamy, więc musimy jechać przez Czechy, następnie Austria, Słowenia i dopiero Chorwacja. Na Czechy, Austrię i Słowenię kupuje się winiety tygodniowe bądź dziesięciodniowe. Jest to koszt łącznie za trzy te kraje około 160-180 zł.
Natomiast Chorwacja ma bramki, czyli tak jak u nas są autostrady na wjeździe, na zjeździe. No i tam jest drogo, bo wychodzi jakieś 160-180 w jedną stronę. Czyli razy 2 plus te trzy kraje, no to mówię, daje jakieś 500 praktycznie za przejazd sam ich drogami. Plus paliwo, no tam jest
Jeszcze bliżej sobie daj tą kamerkę, będzie fajnie.
1200, no może mnie nie widać, 1200 kilometrów jest w jedną stronę, więc no my jedziemy akurat takim autem, które generalnie na dwa baki powinno to obrócić.
Okej. Za bardzo wgłębiasz się w szczegóły, mało kogo interesuje, mało jedziemy.
Okej. Dobra.
Generalnie jeszcze myślę, że ważną informacją jest to, nam tutaj też to osoby, które były, przekazały, że lepiej generalnie wymienić sobie euro u nas i tam na miejscu po prostu zmienić na ichniejszą walutę.
Dokładnie, czyli nie kupujcie w Polsce ich waluty. Równie dobrze dobrym posunięciem jest wzięcie karty, ponieważ bardzo dobry przelicznik, znaczy bardzo dobry, równie dobry jest tak samo płacąc tam kartami, także nie jest to problem praktycznie.
Tak, a jednak przejeżdżając przez te wszystkie kraje, no płaci się też w różnych walutach, że tak powiem, tak? Że warto mieć przy sobie również euro.
Znaczy płaci się w euro wszędzie, więc
No właśnie, dlatego warto mieć i euro ze sobą tak naprawdę, jeżeli oczywiście wolicie taką fizyczną wersję, a jak nie, no to tak jak Darek mówi, karta też jest okej chyba w sumie.
no.
Parę razy też, tak jak nas już powiedzmy przycisnęło, to korzystaliśmy w sumie i faktycznie ten przelicznik nie jest jakiś tragiczny, zwłaszcza że to są często jakieś tam nieduże kwoty, powiedzmy, do płacenia po prostu za coś tylko. A jeżeli mają wam się te pieniążki później nie przydać i macie z powrotem je wymieniać znowu u nas, no to troszkę bez sensu, bo tracicie, tak?
Tak, a w razie czego euro zawsze przywieziecie, zostawicie sobie następną podróż lub po prostu wymienicie bez większej straty.
Tak jak robimy to my.
Nie, dokładnie.
Aczkolwiek <laughs> rzadko wracamy z powrotem z kasą, ale to taki szczegół.
Tak. No, także planowy wyjazd mamy gdzieś koło 18, zobaczymy, czy się to uda. Damy wam znać jutro,
Tak, odezwiemy się na miejscu generalnie.
ile nam podróż zajęła faktycznie z przerwami. No bo jedziemy na noc, co akurat dla nas jest mniej komfortowe, bo no wiadomo, że niby szybciej jedzie się w dzień, człowiek jest mniej zmęczony, to będziemy musieli parę razy się zmienić. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak, no, w nocy bywają kryzysy, także faktycznie dobrze jest mieć chociaż jednego kierowcę w zastępstwie, żeby jednak nie tracić tego czasu i cały czas jechać.
Po drugie, zaopatrzcie się w dobrą nawigację, ponieważ jest dość sporo zmian, jak czytałem na trasach. Na przykład zeszłoroczne mapy już nie wszystkie objazdy mają, jest sporo tras drogowych, głównie w Czechach. Także no, jak jedziecie na przykład tak samo jak my na noc, no głupio byłoby się wpakować w jakiś, nie wiem, dziwny zjazd albo coś i potem krążyć. Także dobra nawigacja to podstawa. My akurat będziemy korzystać z map Google. Także myślę, że nam to wystarczy.
To jeszcze ja, bo myślę, że to dobra informacja jeszcze na teraz, skoro rozmawiamy generalnie o przemieszczaniu się, tak? To, że nie potrzebujemy w sumie paszportu, ale dobrze jest go jednak zawsze mieć. W każdym razie na samym dowodzie dojedziemy na miejsce.
I kolejna rzecz, chcąc pojechać do Dubrownika, potrzebna jest Wam zielona karta.
What's up?
Czy potrzebna? No też raczej lepiej ją mieć i wtedy paszporty też tak naprawdę.
Tak, a jak jedziecie bliżej niż Dubrownik, czyli maksymalnie do Makarskiej, ciut dalej, to wystarczy Wam sam dowód.
No generalnie każdy inny, nie wiem, Split czy ten Zadar cały też jest normalnie do, że tak powiem, przejechania, ale tylko Dubrownik nie, ponieważ trzeba przejechać przez granicę Bośni i Hercegowiny.
Natomiast w sezonie podobno nie jest to problem. Niepotrzebny jest paszport, puszczają na sam dowód, bo to bardzo krótki odcinek.
Ale no, mówimy o tym, że warto mieć po prostu. Jeżeli się ma, ogólnie ma się, to warto zabrać, a zieloną kartę można wyrobić w każdej ubezpieczalni.
Miejcie.
U nas przynajmniej jest to w tym momencie darmowe, a jeżeli chcecie zakupić na miejscu, to ponoć jest to taka niepotwierdzona informacja, to koszt około 20 euro, także
No na pewno parę euro, czy 20 w sumie dowiemy się, bo sami żeśmy nie zdążyli kupić, albo nam mówiąc krótko się nie chciało. Więc zobaczymy, czy będzie nam to potrzebne, czy nie i przy okazji dowiemy się o koszt dla reszty. O, pogoda akurat idealna na wyjazd. Zaczęło padać.
o tak, uwielbiam jeździć w deszczu.
No, to nam strasznie przyspiesza drogę, zwłaszcza w nocy, także no.
Także co, do zobaczenia na miejscu.
Dobra. Keep in touch.